W sobotę na boisku w Czerwonce odbyła się kolejna, druga już edycja Miodobrania. Imprezy, która ze względu na swój wyjątkowy i swojski charakter cieszy się ogromnym zainteresowaniem zarówno mieszkańców gminy Biskupiec, jak i turystów.
Taką imprezę zrobiliśmy, żeby społeczność tu tak się integrowała, inne wioski też przychodziły do nas, przybywały tutaj. No dzięki panu burmistrzowi to na pewno wszystko też jest, no i naszej społeczności takiej lokalnej.
Już ponad czterdzieści lat nie mieszkam w Czerwonce, ale z wielką przyjemnością przyjechałam, żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje.
Swojskie imprezy są super, naprawdę. Podobają mi się.
Jak na razie jest bardzo fajnie, w porządku. I jest dużo ludzi, więcej się spodziewałam.
Jest super, naprawdę.
Miły klimat raczej, już drugi rok z rzędu.
No, fajna impreza, jest okazja spotkać się z ludźmi.
No, proszę zobaczyć, to ludzie siedzą, goszczą się, jak rodzina.
Jestem tu pierwszy raz, no bardzo mi się podoba, jest luźna atmosfera, jest wesoło, przyjemnie i myślę, że warto powtarzać te imprezy.
Cieszę się, że to jest kolejna impreza, która wpisuje się w nasz kalendarz imprez kulturalnych podczas sezonu letniego. Zawsze w Czerwonce są bardzo, jest bardzo miła atmosfera, integracja. Myślę, że każdy, kto tutaj przyjedzie, nie tylko z naszych mieszkańców z naszej gminy, ale też turyści, goście zaproszeni, zawsze się świetnie bawią.
Sobotnią zabawę na boisku zainaugurował występ zespołu Warmińska Kuźnia, który przed zebraną publicznością zaprezentował widowisko Kiermas.
To jest takie tradycyjne jakby przedstawienie e, czegoś takiego jak odpustu na Warmii, po polsku to się tak nazywa, gdzie rodzina się zjeżdżała, bo to była taka okazja do świętowania, do spotkania się, do rozmowy. Ludzie się przy tym bawili, e, rozmawiali, a do tego gdzieś tam jak był czas na mszę, trzeba było pojechać na mszę oczywiście, później po mszy różnego rodzaju zabawy były i tak dalej. Także my to próbowaliśmy przedstawić jakby sam charakter, ale w takiej zabawnej formie to.
Co warto zaznaczyć, właśnie w sobotę Warmińska Kuźnia zdobyła pierwsze miejsce na Festiwalu Kultur w Gietrzwałdzie. Był to już kolejny sukces zespołu z Czerwonki.
Już zdobyli parę sukcesów, parę występów mieli takich fajnych, teraz jeżdżą wszędzie, promują też Czerwonkę, no ale jak i Biskupiec tak samo.
Czasami z przymrużeniem oka pewne rzeczy traktujemy też, żeby chyba bardziej zainteresować ludzi, bo jeżeli coś się pokazuje w takiej dość w takiej fa- zabawnej formie, to zaciekawia. Nie? Myślę, że to jest taki, taki nasz, nasz chyba indywidualny przekaz, jeśli chodzi o tą kulturę tego typu.
Na scenie pojawił się również zaprzyjaźniony z Warmińską Kuźnią zespół pieśni i tańca Kurpie z Rozóg.
Przygotowaliśmy dla, tutaj dla mieszkańców Czerwonki i, i gości piosenki i tańce typowo kurpiowskie. Kurpie bardzo, bardzo, bardzo mocną wagę przykładają do swojego ubrania i, i, i mówią w ten sposób, że e, jeśli, jeśli umiesz słabiej tańczyć, to chociaż ładnie wyglądaj. Nasze stroje są typowo związane z takimi aspektami patriotycznymi, jak nie, nie trudno zauważyć. E, Jesteśmy tutaj w barwach, e, barwach naszych ojczystych, tak? Czerwień, biel.
Poza zespołami ludowymi na scenie wystąpiły zespoły Apropos, Pulse Generation
Nazywamy się ta z zielonej Warmii, gdzie jest piękna dolina, gdzie płyną jabinki pokręcone jak rzeka. Miejsce, gdzie natura jeszcze broni się sama, gdzie
oraz dziecięca grupa taneczna Podkówki. W trakcie całej zabawy pod chmurką na gości miodobrania czekały między innymi przejażdżki bryczką, dmuchańce, elektryczna hulajnoga i oczywiście znakomite lokalne przysmaki.
Makowiec, ciasta z wiśniami, tutaj mamy tartę z wiśniami, serniczek, gofry, rogaliki.
Bigosik na gorąco, fasolkę po bretońsku, chlebek ze smalcem i z ogóreczkiem swojskim i chlebek z wędlinką swojską, którą wszystko robił sołtys. Sam prywatnie, osobiście.
Wszystko, co jest swojskie, jest dobre.
Gwiazdą wieczoru miodobrania był jeden z najpopularniejszych zespołów muzyki rozrywkowej – Imperium.
Przede wszystkim gramy, gramy te nasze hity, no, sprawdzone od, od lat. Żółte tulipany, Wirują światła, Czekam na miłość. No i tam y, kilka y, nowych utworów, prawda?
Jak mówią sami wokaliści, mieli już oni okazję wielokrotnie występować w Biskupcu.
Mili ludzie, mi, miła atmosfera zazwyczaj.
Chyba ludzie nas tutaj znają, znają nasze piosenki. No i fajnie, że nas zapraszają dalej.
Jak mówi burmistrz, miodobranie, podobnie jak wiele innych dotychczasowych wydarzeń odbywających się w gminie Biskupiec, to dopiero przedsmak przed większymi wakacyjnymi imprezami, takimi jak Dni Biskupca, Warmińska Uczta Pierogowa czy Festiwal Disco Polo.
Naprawdę tych imprez jest u nas sporo. Myślę, że nasza gmina już jest znana z tego, że dopinamy te koncerty i imprezy kulturalne naprawdę na, na najwyższym poziomie, stąd tak dużo gości do nas przyjeżdża.
Wszystkie informacje o letnich imprezach znajdziecie na stronie biskupiec kropka p l i na portalu społecznościowym Facebook Biskupiec Krajobraz Pełen Możliwości.